To nie tylko pierwszy musi być stejki.
I na serio pan będzie głodował?
Tak, tak, oczywiście. Przyjechałem, bo to tu przyjechałem.
Dziękuję bardzo. Usta uważaj, uważaj.
Już zaczynamy. Ja nocnik sobie założę. Ja panu powiem, kiedy zaczynamy. Tak, może pan się też poruszać, żeby było widać, żeby nie wpaść do środka, żeby było widać dobrze tutaj cały ten transparent, dobra?
Dobrze, dobrze. Już włączyć? Ty, tym.
Sekundę, sekundę. Tu można też włączać, a tam chyba też, tak?
Też, też.
Też. No to intensywnie.
Już? No dobra.
Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki z Golejowa. Jak Państwo widzą, ja tutaj teraz głoduję na Golejowie. To jest mój, no można powiedzieć, drugi dzień głodówki, bo wczoraj już zacząłem wieczorem tutaj z kolegami. Oni głodowali całą noc, dzisiaj też już do południa głodowali. Ja sobie zrobiłem taki transparent piękny. Zobaczcie Państwo tutaj, kolego, pokaż tutaj kamerzysto, jak to pięknie wygląda. Głodówka odjazdowa w obronie, no kutasów widać, głoduje Niemagister Zarzycki. Tu pismem obrazkowym napisałem, bo nie każdy umie czytać w dzisiejszej Polsce. Mam też głodne kawałki, proszę Państwa, tutaj już głodne kawałki są no, chciałem powiedzieć do rozdania, no może nie do rozdania, dlatego że ja nie będę rozdawał głodnych kawałków, bo to byłoby niepoważne. Człowiek prowadzi głodówkę i coś z tego, że tak powiem, musi mieć na... Zwłaszcza, że ja chcę wbudować tak pomnik Wielkiego Kutasa w Staszowie, tego samorządowego. Chcę wysłać na Marsa, no, delegację Staszowa, z władz Staszowa, władz tutaj jednej szkoły, no wielu zasłużonych ludzi, tam radnych niektórych. Alf też poleci, taki osiołek z rogami poleci. No więc proszę Państwa, tutaj u mnie można sobie te głodne kawałeczki będzie nabyć za bardzo niewielką opłatą. Tutaj widzą Państwo, kutasy sobie wiszą. Kutasy też będzie można kupić. Bardzo, bardzo niedrogo będzie można kupić bardzo porządne chińskie kutasy. No na razie się pożegnam z Państwem. Jak będę coś więcej wiedział, to się z Państwem oczywiście skontaktuję. Do zobaczenia. Aha, cały czas czekam na osoby, które chciałyby głodować. Dałem ogłoszenie w prasie, w radiu i w telewizji, także jakby ktoś chciał głodować razem ze mną, oczywiście nie obok mnie, tylko gdzieś indziej, to bardzo serdecznie do tego namawiam i zapraszam. Do widzenia.